Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku możemy grać tylko lootem z mitycznych zwierząt. Tak jak ostatnio zapowiadałem, nagrywamy ten odcinek, czyli możemy grać tylko lootem z kurczaków oraz z kruków. Musimy oczywiście wygrać gierkę, no i jeszcze tak na wstępie powiem wam, że odcinek wyszedł naprawdę mocny i polecam oglądać do końca. Jeżeli tego nie robicie, widzowie, subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć, być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje na kanale. Zostawcie łapkę w górę, byłoby kozak, jak udałoby się dobić tysiąc sześćset trzydzieści łapek. Zapraszam też na mój Insta oraz drugi kanał Zakrzak dwa, na którym ostatnio też streamuję. Pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo wszystkim za to dziękuję. No i ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania odcinka. No więc dzisiaj robimy sobie ten challenge y, tylko ze zwierzętami. Mogę podnosić itemy tylko z kur oraz z kruków. Powiem wam, że będzie to na pewno ciekawe, no i zobaczymy, co w ogóle trafimy i czy trafimy cokolwiek. Mogę podnosić jedynie leczenie oraz spiderki, a reszta, no to wiadomo, kury oraz właśnie kruki. Tylko pytanie brzmi, gdzie ja znajdę kurę albo kruka? No bo ostatnio latało ich bardzo dużo w okolicy właśnie tutaj tej mojej. Na przykład ostatnio na streamie, widzowie, tutaj mniej więcej miałem chyba trzy albo cztery kury, które dawały itemy, serio. No więc ja szybko zbieram macy, wziąłem sobie pistola, żeby porobić te kury, no i zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że przyjdą te jakieś kury i dadzą jakąś złotą pompę, no, no nie byłoby źle. Powiem więcej, byłoby nawet bardzo dobrze i musi tak się stać. Ja myślę, że nie ma na co czekać, słuchajcie, musimy od razu wyruszyć w poszukiwaniu kur. O, no i mamy pierwszą. Patrzcie, widzę, mówiłem, no zawsze w tym miejscu jakieś się respią. Totalnie, no nie wiem czemu, ale tak jest. Mamy złotego S M G-ka. Tej, gościu, mo- możesz mnie atakować? Nie, nie wiem, co ona w ogóle tutaj próbowała zrobić. Mamy złotego S M G-ka, więc poszukajmy może jeszcze czegoś, no bo naprawdę ich jest tutaj bardzo dużo. Ledwo zacząłem szukać, a już mam złotego S M G i mówię, jeszcze fioletowego, tu jest, patrzcie na to. No i mam jeszcze fioletowego kałacha, więc klasa. Z góry przepraszam za mój głos, widzowie, ale mam troszeczkę po prostu zdarty. No i mogę dzisiaj dziwnie brzmieć, ale mam nadzieję, że to w sumie tego aż tak nie słychać. Ej, kolejna kura tam jest, widzę, mityczna. I tam kolejna, co tu się w ogóle dzieje? Nie, dobra, nie wierzę w to, co widzę. Sami zobaczcie, jedna oraz druga. Proszę, daj jedna pompę. Pierwsza daje nam shotguna, a druga daje nam, widzowie, M K siedem. Dobra, to chyba jest, nie wiem, jakby to powiedzieć. No nie spodziewałem się, że będzie aż tyle kur. Oczywiście nie mówię, że się nie cieszę, to, to bardzo dobrze, tak? Dzięki za wszystko, dzięki za wszystko. Czyli tak naprawdę ja już chyba nie potrzebuję niczego w tej grze, no bo mamy jakby wszystko, prawda? No to naszym zadaniem w tej gierce jest właśnie zagrać tym oto lootem. No wygranie gry takim lootem to chyba nie będzie duży problem. Ja powiem tyle, widzowie, spiderki i lecimy na pierwszych gości. Możemy polecieć na przykład na tartak, może tam kogoś znajdziemy. Jakby jak lecę tam na odcinku, to zawsze ktoś tam jest. No i nie jest teraz inaczej, mamy gościa na tartaku. Siemano byczku, dostał, ale laser dostał mocny. Wbijam mu do boksa, zboksowałem go, jednak nie. Daszek, boksik, edycja, pyk, ściana, bomba, bomba, o jeden, nie trafiłem.
Wow, co jest? Okej, okej, mamy go, widzowie. Ej, te, te, te dwie pompy, ja nie wiem, co się działo. Uznajmy, że tego nie było, ej, to się wytnie, to się wytnie. Chociaż już tego nie wyciąłem, więc się nie wytnie. Uleczmy się i poszukajmy może jakiegoś leczenia białego, bo trochę dostałem niezłą bombę. Ale popatrzcie, jak to jest. Ja mu dałem z Tacticala chyba trzy albo cztery hity, a on mi dał jedną za sto pięćdziesiąt z wolnej pompy. No to ja nie wiem, jak to się dzieje. Jest ziomek, widzowie, tam, widzę go, znaczy widzę jego budowlę. dwadzieścia dwa dostał, zawsze coś, zawsze coś takie dwadzieścia dwa. Co? Ej, bo widzowie, dostałem fraga. Aha, ta ryba sobie spadła, czajcie to, jasny gwincior, G G panie ryba. Ale jak do tego doszło, nie wiem, naprawdę nie wiem. Trafiłem go jeden raz, po czym ziomek sobie, widzowie, spadł y, z wysokości. No, no, no czasem tak się zdarza. Czekajcie, no on musiał iść tędy i co? I po prostu zleciał tam, czy co, gdzie? Nie wiem. Y, kolejny gościu. Dostał trzydzieści, lecę z panem, zero ma, y, co? Okej, znaczy już nie ma w ogóle H P, bo go pokonałem. O, i przy okazji też obiłem się z wysokości. Y, nice, nice. Bierzemy lód w takim razie tego ziomeczka, zjedzmy sobie pizzę i no nie wiem, no trochę dostał. Czemu każdy, kto do mnie przylatuje, ma tak mało masa? No, czy ktoś może mi to powiedzieć? Powiem wam szczerze, widzowie, że teraz najbardziej opłaca się właśnie chyba latać na te kury y, mityczne. No bo zobaczcie, ja lutowałem powiedzmy, nie wiem, minutę i mam y, fioletowe, fioletowe i złote, a otwieram teraz skrzynki i dostaję same na przykład zielone albo niebieskie. No więc poświęcenie chwili czasu na znalezienie kury jest chyba lepsze niż otwieranie skrzynek, tak mi się wydaje. Aha, i ja jeszcze dodatkowo mam lamę, okej, okej, siemaneczko lama, witam cię serdecznie, bardzo dziękuję. No to już teraz nie będę narzekał na to, że dojeżdżają mnie bez matsa, bo teraz będę miał full matsa, więc jest pięknie. Zabieramy szybkie splesze, no i słuchajcie, lecimy sobie dalej, że tak powiem. Przydałoby się jeszcze oprócz tych spleszy jakieś potki, ale zaryzykujmy, zagrajmy sobie tylko ze spleszami. Ej, serio, widzowie, ja mam dzisiaj taki zdarty głos, że głowa mała, masakra, czuję się, jakbym ledwo mówił. Jest kolejny kurczak, ale niestety nie taki, jak potrzebujemy. Zwapmy do siebie kolejne. Ten też nie jest taki, jak potrzebujemy, okej, no niestety, niestety. Wcześniej tak dawały, a teraz nic nie dają. Co, co, co jest grane? Chłop do nas leci, dostał dwadzieścia, ło, ale laser dostał, let's go, lecimy z nim. Podmieniam mu ściankę, pyk, edycja. Panie, ojejku, dostałem. Boksujemy go. Co on robi, widzowie? Czy on wyszedł z gry? Ej, co się dzieje? Halo, kolego, skąd to zwątpienie? Co się dzieje? Pizzę mi daje. Co tu się dzieje? Halo. Ej, bo kolega chyba, widzowie, się poddał, tak mi się wydaje. Czy tak? Ty się poddałeś, czy co jest grane, byku? Widzowie, on się naprawdę poddał. Tak, bez żartów, nie? Jakby poddał się, tak normalnie się poddał. Jasny gwincior, on chce, żebym ja go wyeliminował. No, no dobra, no to G G, byku, ja nie mogę. Ej, dawno nie miałem już takiej sytuacji, serio. Dojeżdża nas przy okazji kolejny, jakaś Ariana Grande nas dojeżdża, widzę, więc musimy tą Arianę porobić. Łocie kręcę, zboksowana, kraka ma.
Skakuję jej do boksa, daję pompę, dwadzieścia, siedemdziesiąt, no i mamy pokonaną również Arianę Grande. To było całkiem niezłe. Dajcie znaka w komentarzu, czy wy mieliście kiedyś taką sytuację. Bo ja pamiętam, że miałem taką sytuację, że kiedyś tak gościu wyszedł z gierki, ale żeby tak po prostu się ten poddał, to, to chyba jeszcze nie. No to co, lecimy na kolejnych, jak ja to zawsze w sumie mówię. Patrzcie na to, tam były chyba niezłe dymy, no, na pewno, tam no cały czas się ktoś nawalał i chyba jeszcze się nawalają, jest gościu. Boksuję go, widzę, jest boksowany, daję mu pompę, nie trafiłem, dwadzieścia, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, no i leży. Aha, chłop miał złoty S M, złota pompa, złoty M K siedem, no tak, fajnie, fajnie, szkoda, że nie mogę tego zabrać. Ej, a tam jest kolejny jakiś, ej, do, do, dobra, widzę, w tym odcinku dojeżdżamy każdego, kogo normalnie widzimy, a co tam szkodzi. Podmieniam ścianę, ściana niestety nie jest moja, jest tu, dostał dwadzieścia, jest na dole, podmieniam kolejną ściankę, gdzie on wyszedł, halo? Dobra, sześćdziesiąt, wbijam mu do boksa, nietrafione. Podmieniona ściana, moja ścianka, daszek. zero, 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 łocie panie, coś się tu dzieje, dobra, mam go. Nie no, nie gadajcie, że kolejny od razu przylatuje, co tu jest grane i czemu tu jest tyle osób? Nie no, normalnie nie żartuję, widzowie, no kolejny chłop przyleciał na high granda, tam stoi u góry teraz. No to jeżeli on ucieka, to lecę za nim, prosta sprawa. Jest tutaj, dostał dwadzieścia, let's go. Szybki kolaps, no traf go za krzako, mam go w boksie. siedemdziesiąt, zero, no i leży kolejny. Co się dzisiaj tutaj dzieje? Nie wiem, który raz to już powtarzam, ale po prostu jest środek nocy, jak to nagrywam i też jestem po drzemce i jestem trochę zakręcony. Ale to nieważne. Pięć gości zostało, lecimy, słuchajcie, po zwycięstwo. Czy to nam się uda? No musimy się przekonać. Wiem tylko tyle, że goni mnie jakaś zła kura, tylko no niestety nie jest mityczna. Pytanie jest takie, gdzie są moi przeciwnicy, bo chyba trochę się poukrywali w tych domkach, mam takie wrażenie. Ej, ale tak serio, bo jak biegam po mapie, nie ma nikogo, nikt się nie, na, nie nawala, czyżby każdy kampił? A może po prostu każdy sobie chilluje i kampi w daszku, czy coś w tym stylu. Otwórzmy zrzuta, chociaż i tak nie mogę z niego zabrać y, przedmiotów. O, jest gościu. Panie, co pan y, mnie tutaj spamujesz? Dobra, mamy pierwszego w wieży, więc spróbujmy go porobić. Jest tu, dostał dwadzieścia, let's go. dziewięćdziesiąt, no i dostał stówę. Ej, też mnie obił skubany nieźle. Czemu każdy ma splesze z lamy tak w ogóle? Kolejny gościu, którego porobiłem i też miał splesze z lamy. Tam wcześniej też jakiś ziomek miał. Wyrzućmy sobie wszystkie, zabierzmy również wszystkie launchpady, macy, no i zostały tylko cztery y, osoby. Zauważcie jedną rzecz. Każdy, kogo ja eliminuję, ma albo złotą pompę, albo złote M K siedem, albo po prostu oba te złote przedmioty. Panowie, gdzie wy w ogóle jesteście? Proszę mi tutaj powiedzieć, proszę się nie ukrywać. Halo, halo, gdzie wy siedzicie? O, ktoś tam się strzela, widzowie, i przy okazji mam kroki w tym budynku. Ta, jest gościu pode mną, jest, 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 słyszę go. Poczekajcie, podmieniam tutaj podłogę, no powinien tu gdzieś być, naprawdę mówię. Tylko pytanie brzmi, gdzie dokładnie, bo na razie to nie wiem. Może tutaj? Ta, jest jakiś gościu, mam go, widzowie, ej, zboksujmy go. Dobra, no właśnie dostał lekkiego takiego full boxa, można by rzec. Siema kolego, gdzie ty w ogóle jesteś? Co tam u ciebie słychać, jak tam, yy, jak tam wieczór mija, co tam dobrego? Bo u mnie całkiem dobrze, nagrywam odcinek, mam cię w full boxie, wbijam ci do boksa, nie trafiam cię.
On sam się właśnie trafił z granatnika. Robimy to jeszcze raz, patrzcie. Siema gościu, elo, elo, osiemdziesiąt, łocie kręcę. Dobra, mam plan, S M G do boksa, no i leży. O nie, ja teraz jestem sam zboksowany, a ktoś mnie będzie dojeżdżał. Może ja lepiej wyjdę z tego boksa, tak dla bezpieczeństwa, wiecie, no lepiej chyba tak w nim nie siedzieć zapanierkowany. Ten ziomek trzyma nad nami H G i pytanie, czy lepiej zrobić tak, że wylecimy launchpadem? Chyba tak dobrze będzie zrobić. To jest jakaś aura spocona, lecę i na plecy, wow, on wie o mnie. Trochę przegwizdane, ale mniejsza z tym. O jeny, dał mi daszek na głowę. Chłop wydaje się ogarniać, ale mamy na nim high granda. Nie, edytuje się. Wiecie, co jest najlepsze? Ziomek, który siedzi chyba w krzaku, rzuca w nas nejdami. No, dokładnie tak jest. Gościu, weź te nejdy, halo, co się dzieje? Kumpel, kumpel, bez nejdów proszę. Ej, no on cały czas rzuca we mnie nejdy. No, co ja mu zrobiłem? Halo? Gościu, weź te nejdy, bardzo proszę. Wiem na pewno to, że ja jestem tutaj, on siedzi tam, a trzeci gościu jest tam po prawej stronie, więc wiemy, gdzie są jakby wszyscy z serwera. Ta, bez kitu jest tutaj, dostał dwadzieścia, chłop ma bardzo mało, czekajcie, podmienię tą ścianę. Ścianka moja, jeszcze tylko daszek, dobra, mam daszek w boksie, let's go. Wow, wyszedł skubany, ajajaj, to było ryzykowne. Jeszcze raz, no nie trafiam, daszek, nie wierzę. Wiem, wbijam mu do boksa, widzowie, to jest ryzykowne, ale może się uda. Okej, mamy go, udało się na szczęście. No i oficjalnie zostaliśmy właśnie jeden na jeden z gościem, który cały czas we mnie spamuje. I dostał właśnie ode mnie hedzika za trzydzieści. A co najlepsze, nie dostał strefy, więc teraz to ja będę miał tutaj H G. H G jest moje, on próbuje chyba wejść na nie. Jest na dole, dostał dwadzieścia, mam go w boksie. Pyk, dobra, krak, aura, lecimy, spamuję ją na blisko, no i mamy zwycięstwo y, w challenge'u tylko lutem ze zwierząt. Widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, koniecznie subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć oraz być na bieżąco. Oraz pamiętajcie o kodziku ZAKRZAKYT w sklepie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, bardzo wszystkim za to dziękuję. Ja już z wami żegnam, dzięki za oglądanie tego odcinka, wbijajcie na te filmy, trzymajcie się, do następnego, no i piszcie propozycje na kolejne odcinki w komentarzach. Trzymajcie się, do następnego i piona!